Gdzie jesteś?
Na tym, na M mam Furmana, tu jest Dariuszek. I patrz, i on wygląda jak taki Dariuszek typowy, nie?
Dariuszek, czy to ty? No, taki typowy Dariuszek z bananem na
Dariuszek, tak to ja.
Dariuszek.
bluzce.
No siema.
Ty się nie skradaj, Flothar. A przyjebać ci gonga?
Dobra. Dobra, 3, 4. Dzień dobry, witamy was w kolejnym odcinku z Unturned. Dzisiaj jest ze mną Dariuszek i Hogaty.
Ante. Cześć, jestem Dariuszek, tak, tak.
Ej, dlaczego Hogaty?
Chciałem powiedzieć Hogatuszek, nie?
No właśnie wiem.
No.
Świntuszek.
<laughs> O, świntuszek.
Młotkiem, młotkiem, młotkiem.
Jesteśmy na tym samym serwerze co poprzednio, bo kontynuujemy
Przygodę.
Dokładnie.
przygodę, dokładnie. I jest Noc Zombie. Nie wiem, jak to się nazywa tutaj.
No zombie, czyli jak Dariuszek umrze, to się zamieni w zombiaka Dariuszka.
A nie widzę niestety. Dokładnie i będę...
<laughs> Dariuszek.
Ej, tam się kopci jakiś wóz, dobra, nieważne.
Ej, tutaj w ogóle gościu, jak czekaliśmy pół godziny na Furmana, to tak tylko wspomnę o tym.
Batmobil jeździł. Serio.
Jak zawsze, jak
No,
Serio.
zawsze.
no. I jechał tu gościu na Batmobilu.
Ale to prawie, to czekaj, czemu nie powiedziałeś, że 2 godziny czekaliśmy?
No bo to były trzy tak naprawdę.
No bo za chwilę was usunę z polecanych kanałów i tyle będzie.
Okej. <laughs> Ej, tu jeździ?
Nie.
O.
Jaki? Ale taki malutki to jest taki kładzik, o, kładzik.
To jest składzik.
Ej, mogę w niego wejść?
Czekaj, naprawię ci go.
Ty.
Ej, on
Oj! Fuck,
No,
się wali,
fuck, fuck, fuck,
ej!
uciekaj!
fuck, fuck, fuck!
Uciekaj, Flothar!
No ja jestem w tym!
Uciekaj! Dariuszek zabił Flothara.
Kurwa! Ja nie mogę wyjść!
Ej, zabierz itemki od niego.
O kurde.
Coś ty zrobił, Flothar?
No ja byłem w tym, ja wszedłem w to.
Mogę... Ty czemu nie...
A po co? Jak on zaczął w niego bić?
Ale no nie mogłem wyjść, się tak jakby zlagowałem.
O cholera.
To jest takie...
Ej, dajcie mi...
Ja to fajnie wyglądało.
Czekaliśmy pół godziny na Furmana, Furman przyszedł, Flothar już nie żyje.
Czekajcie, ja... Aha, samobójstwa są... Nie! Wywaliło mnie ze serwera.
Dostałeś bana?
Nie, to się nie dzieje. Nie, to się nie dzieje. To jest S1.
Ej, weź jego rzeczy. Weź ten, weź karabin. Dariuszek.
Ale... Czekaj, Z.
Dariuszek, podnieś ten karabin. Tu jest.
Ej, powiedzcie mi, że wszystko będzie
Gdzie?
Shadow Stalker się nazywa ten karabinek.
ok.
Podnieś go.
Nie mogę na niego najechać, czekaj.
Serwer jest pełen. Kurwa.
Lufa!
Dobra.
Lufa.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Jak mogliście zauważyć, Furman mnie wysadził.
Dariuszek. Dariuszek cię
Dariuszek, o,
Dariuszek!
wysadził.
przepraszam, to jest dzisiaj Dariuszek. Mnie wysadził.
Dokładnie, który łowi setki muszek. I coś.
I niestety jestem na jakimś zadupiu, jeżeli jeszcze raz wezmę się, powieszę, to mnie wywali z powrotem do
Umrzesz.
Nie, chyba trzy są ten.
serwera.
Trzy próby. Ej, traktor tu jest?
Czekajcie, starter kit.
Traktor?
O, Furman to...
Ej, lecą.
Co lecą?
Co leci?
Zombiaki na nas. Czy na mnie w sumie.
Na ciebie.
A to macie te ulepszone zombiaki, czy zwykłe?
No, znaczy ja nie widzę żadnych oczu czerwonych, także...
Aha, a Hogaty ty masz, nie? Oczy jeszcze?
Mhm.
He, bo myślałem, że ci wydubali. XD.
Hehe.
Nie, halo, ja tu żyję. W
A nie, no
Wow.
porównaniu do was, ja nie ginę co 5 sekund.
Furman mnie wysadził.
Właśnie.
Było nawet słychać, Furman, jak napierdzielasz, nie wiem czym ty, ręką czy młotkiem, no.
Młotkiem. A ja nawet to mówiłem na głos, ej.
A no właśnie, ja to widziałem, dlatego ja uciekłem w ogóle, nie?
A ja też to widziałem, bo... A ja chciałem, nie wiem, tak jakby
No to ty jesteś głupi? Że ty zostałeś?
wsiąść na tego kłada, ale tak inaczej wsiąść, że nie E, tylko tak, nie wiem.
B.
I później się zaklinowałem w nim. Jestem za gruby.
Jesteś najlepszym graczem Unturned, jak i wielu innych gier.
Dokładnie.
Dokładnie.
Ja się na wszystkim znam. Naprawdę.
Najlepiej.
Dokładnie. Więc teraz powiesz, przynajmniej możesz to nazwać poradnik, jak nie ufać Dariuszkowi.
Ale no właśnie, bo to Dariuszek nie Furman, halo.
Dariuszkowi. Ej, nie wiem, jak słyszę Dariuszek, szczerze mówiąc, to mam przed oczami trudne sprawy i tego gościa, który się kąpie w wannie.
Bez kitu.
Bez kitu.
No. <laughs>
No, <laughs> Dariuszek taki, takie okularki, kurde, no nie wiem.
Informatyk, kurde, który nie zna się na komputerach.
Dobra, idziemy.
Dobra, spotykamy się w Mountain Google.
W czym?
No, w tym mieście.
What?
W Mountain Dew? Okej, idę za Dariuszkiem w takim razie.
To jest Mountain Dew?
Czekaj, bo ja tu mam plagę zombie na ryju.
Mam dla ciebie ubranie w razie czego.
O, akurat mi jest zimno.
Ej, bez kitu, one wszystkie mają czerwone oczy, ich jest od nasrania tam.
No właśnie.
Dariuszek zaraz umrze. Tak powiem.
Nie. <laughs> Czemu to się musi zawsze dziać? Dlaczego na tym serwerze nie ma TPA? Ja tego nie rozumiem.
Bez kitu.
Dariuszek już umarł? Nie, jeszcze żyje.
Nie, nie, nie.
Ja widzę, ja sobie z tej snajperki patrzę, jak cię gonią te zombie.
Spierniczam ciągle przed nimi. Ej, to zabij może coś.
A właśnie z tej rakiety.
Daj mi amunicję?
Ej, w ogóle mam coś w ręce.
No dobra.
Co to jest?
Ej, nic.
Nie, mam bandaż i to nie jest dressing.
Kogoś penis.
A boisz się, że mnie przepraszasz? Co się na tym czacie dzieje?
Że przepraszasz, gdzie mnie było? Gdzie mnie tam masz?
Boi się, że... No jest mnie. A boisz się? A boisz się mnie?
Mnie. Boisz się mnie, że przepraszasz.
Aha, a boisz się mnie, że przepraszasz?
Czy to umiesz?
No to nie, to jest git.
Zły człowieku.
Ej, ale te zombie są niewidzialne? A nie, są.
Ej, może być coś.
Ej, ja widzę, jak cię goni, cała chmara go goni.
Ty, ja widzę, jak chyba dwa zombiaki go gonią.
<laughs> On ucieka jeszcze do miasta. Jakie dwa, stary? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i teraz dwa ciebie gonią.
A, są zombiaki! Ale oni nie mają oczu.
Mają u mnie.
Ale nie mają tych kolorowych.
Ja pierdzielę.
Chciałem powiedzieć karmazynowych.
No u mnie mają czerwone.
Ale nie, nie mają.
U mnie mają czerwone. No bo ty umarłeś i wyszedłeś z serwera.
No właśnie i ciekawe, jakie wykrywa.
A ja mam.
Czy że są te magiczne, czy zwykłe?
W ogóle zniknęły mi zombiaki za ciebie, o już są znowu.
No tak, są.
Biegnij w moją stronę może.
Mam flarę! Mogę rzucić flarę.
I to rzuć moją stronę, bo nie widzę zombie.
Serio mam rzucić?
No.
Bardzo dużo ich za tobą, tak tylko powiem.
No, bardzo. Traktor.
Dwóch te.
O nie.
Nie działa.
Już sprawdzał.
Ej, dobra, chyba mnie nie gonią.
Te goni cię masa.
Dobra.
Masa kin.
Dobra, dropię ci tutaj tego.
Dobra.
Ja chcę rzucić flarę tylko do Furmana.
Ubranie i twoją broń ci rzucić też?
Rzucaj helikopter w ogniu.
Halo?
No, nie, tylko toporek potrzebuję. Jeżeli masz.
To toporka nie ma.
Nie masz toporka? Serio wziąłeś to gówniane ubranie farmerskie, a nie wziąłeś toporka dla mnie?
Tam gdzieś został. <laughs> No przecież kit startowy możesz sobie wziąć toporek.
No właśnie nie.
No to masz to, patrz.
To jest starter?
Masz to.
Co się...
Co to?
Masz maczetę. Jak w Krakowie.
To nie ja.
No znowu Furman rozwalił, nie?
A, zombie!
No.
Nie, no przecież to nie było.
No pewnie znowu, no tak, nie? Ej, patrz w ogóle ile go... Stary, u mnie to zajebiście wygląda, bo u mnie te czerwone oczy mają zombiaki, nie?
Aha, no.
I to tak jakby go świetliki, cały ten świetlików go goniło.
A ten ze 4 zombiaki. Widzicie flarę tutaj?
Nie.
No, nie widzicie?
A widzę.
Dariuszek, nie uciekaj.
No, a jak bardzo daje światło, nie?
Właśnie nie.
No, no.
O!
To była ironia.
Ej, biegną te! Uuu! Biegną po mnie!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ich tam jest dwóch te.
Ej, a przydałoby się zdobyć, nie wiem, ja bym sobie chciał zdobyć jakąś broń. Co, nie idziemy tutaj?
Ale zombie gonią to trochę. <laughs> Halo, trzeba spieprzać!
A gdzie tu możemy się udać?
<laughs> W ogóle mam info, że ktoś chciał wbić na ten serwer, ale jest
Tam jest światło, chodźmy w stronę światła.
Ej, ja wiem kto nawet, bo mi się też wyświetliło.
full. No, dokładnie.
<laughs> Też widziałem. Avalkiz, pozdrawiamy.
Dobra, Flothar, chcesz broń?
Dokładnie.
Chcesz broń?
A ty jaką ty masz broń?
No tą, którą...
To rakietę?
Tą rakietę mam, stary.
No ale ona nie ma ammo.
No ale jak znajdziesz, to będziesz miał zajebistą broń, no.
Dokładnie. A ich Hogaty liczy gdzieś zombiaki, czy już spieprzyły?
W sumie.
Poszły.
Czekaj.
Dobra, uff.
Ale jest ciemno tutaj rzeczywiście.
Ale na szczęście, no mówię, no ja widziałem ich oczy.
Dariuszek, gdzie się udajemy? Nie, a już wiem, co chyba chciałeś
Nie wiem.
Może do Charlottetown?
powiedzieć.
Ten?
Charlottetown, yeah, of course, my friend.
Ej, ale no to jest większe
Dobra.
Charlottetown.
miasto.
No tak, no to idziemy do niego.
No to będzie większy młyn tam.
No to <laughs> idziemy.
Młyn, młyn.
Może
Młyn, młyn.
Dokładnie.
amunicja będzie?
No właśnie.
A może będzie masa zombiaków z czerwonymi oczami.
No i co? Może już dzień będzie, jak tam dojdziemy? Nigdy nie mów nigdy.
Chociaż gdzie jest słońce? Znaczy księżyc. W sumie.
Za chmurami.
Ale księżyc nie daje dobrej orientacji.
Za lasami. Siemka, jestem Dariuszek, ale jesteś Furman? A nie
<laughs>
Haha.
Dariuszek.
Furman pisze siemka, jestem Dariuszek, a wy...
<laughs>
Ja jestem węgorz.
Jezu.
Ale wy z jakimś szacunkiem, kurde.
Ale to jest taki... Ej, ktoś przed nami jest? Nie.
Witaj, Dariuszku.
Powiem wam tak. Stąd już widzę oczy. Raz, dwa, trzy, cztery. Idzie już za nami. Jeden, dwa, trzy, cztery zombiaki idą.
Za nami?
Kucharz! Hades!
Hades idzie!
Hadesiak!
Cztery zombie już za wami biegną.
Wow!
Kto ma... Ej, on ma broń, amunicję i się nawet nie ten.
Czemu? No, się nawet nic.
Nic nie powiedział.
No bo nie wiedziałem.
Baseball.
Już nie mam.
Aha, serio?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Dobra, to chodźcie, wyczyścimy to miasto z pustą coś tam.
Okej, idziemy.
Czyścimy, już patrzcie, idzie zombiak.
Eldo miasto wyczyści.
O właśnie, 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 o to mi chodziło. Ej, klej! Nie wiem, po co mi klej, ale...
Okej, zabiłem zombie. Latarka wypadła, jakbyście chcieli.
Ej, klej można... Ej.
Ej.
Latarkę niech ktoś weźmie.
Tu jest, tu jest! Masz.
Czekaj.
Bierz latarkę szybko, bo zombie goni.
No, tylko, bo tu jest zombiak, czekaj, zabijmy. Furman, cofnij, wycofaj.
Jeszcze?
Burmian.
No, wycofaj, wycofaj, bo będzie lipa. Gdzie jest latarka?
Nice.
A dobra, tu jest.
Ej, musi tu leży. Ej, chodźcie go tak na dwa
Wow!
Wow!
baty kucharza weźmiemy.
No.
Z dwóch stron. On wtedy nas nie zdąży zaatakować nawet.
Dobra. Padł.
No, czekajcie, ja muszę sobie rzeczy sobie przesunąć jakoś tu.
Chodzimy.
Ej, dziwne, że mogę trzymać rzeczy w tym. O, macie światło teraz?
Zaświecił. Wow!
Wow!
Ale zajebiście.
No, Furman!
Ej, wiesz, co się stało?
Co?
Wypiłem klej i mi się sterowanie odwróciło. <laughs>
Serio?
No. O Jezus.
Skutki picia wódki.
Ej, nie, zabije mnie.
Ej.
Mam 5 HP chyba. 10.
Wow, ale jasno przynajmniej. Ej, tu też jest klej.
Ej, Hogaty, idą do ciebie zombie. Masa zombie z tyłu, za tobą zombie jest.
A jak się napisało tą komendę, żeby dostać itemki?
Ej, skąd one tu się w ogóle wzięły? Halo, guys?
Karty starter, kit starter. Ty!
Ha, patrzcie, co zrobiłem!
Jak to zrobiłeś?
Czekaj, zabiję.
No, ja mam 10 HP. Muszę... Ty, ja mam bandaż.
Czekaj, dressing mam w razie czego jeszcze dwa razy.
No, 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 dressing. I uwaga, tutaj dressing nie jest...
Do sałaty.
No właśnie, to nie jest do sałatek.
Dokładnie, to jest lepszy bandaż, ziomki.
Jak nie?
A Furman, ty jesteś gdzieś blisko?
No, poradnik.
Blisko, blisko, bardzo blisko.
On uciekł w ogóle.
O kurde, no właśnie. A latarka też wam daje światło?
No tak, tak, dużo właśnie
Dużo.
Fajnie, mam teraz taki
światła.
Ej, chodźcie, chodźcie.
Super.
klimacik.
Chodźcie, w ogóle się jasno robi.
Super światło daje.
Tak?
I idziemy w ten sposób, ja patrzę, gdzie zombie. O, stanęły już sobie.
No bo one mają taką blokadę. Czekajcie, ja wezmę sobie dressing i całą resztę tego syfu.
Weźmiesz, czy poprosisz ładnie?
Mam bandaż jeden.
O!
No.
Dressing ci wyrzucę, ziomek.
Dobra, ziomuś.
Drop.
Ziomeczku.
Ziomeczki! Siema, ziomeczki!
Wydropiłem ci dressing.
Dobra.
Siemaneczko, ziomeczki!
<laughs> Witamy w kolejnym odcineczku.
Minecrafcik!
Minecrafcika!
Odcinek 3548.
Uuu. Ale to CSA, halo.
Ale właśnie zauważyłem, że teraz jak już, wiesz,
Czemu Ale se w żyłę wpakuję.
już nie nagrywałem Minecrafta, to nadal są ziomeczki. W innych grach, nie?
No.
Ale w żyłę.
Daj sobie w żyłę? Co?
Dwa, nie wiem.
Penisa.
Wacinę. <laughs> Nie wiem, niestety nie potrafię po angielsku aż tak dobrze mówić.
Ej, dobra, idziemy do tego Charlottetown? The sign się mówi.
<laughs> Wakinę.
Czy idziemy na farmę?
A na farmie nie, to będzie coś
Chodźmy na farmę.
Nie, dobra.
ciekawszego chyba.
Chodźcie na farmę właśnie, lepiej na farmie będzie, ziomki. Tam Herschel będzie.
Herschel.
Herschel nie żyje.
No, ale tam będzie jeszcze z nogą.
<laughs> Jeszcze z nogą. Ej.
Furman zombie. Ja ci świecę, dobra?
Aha. Dobra.
Ja wam świecę. O, ja jestem w sumie dobre.
A dostałem luja na mordę.
Ej, baton z niego wypadł. Biorę.
Kartonik.
Górko recenzja,
Batonik.
Ej.
batony.
W ogóle przed
Jadalne penisy.
chwilą moja postać, tak jak kosę w C się bierzesz na F, nie?
Dobra.
I tak ją obraca, to przed chwilą tak latarkę obróciłem.
Ej no, ej, poświeć mi tu, bo gdzieś tu strzały upadły. Moje.
Tu gdzieś była.
Dobra, jest jedna.
Dobra, guys, idziemy, chodźcie szybko.
Jeszcze jedna nie została. Tu będzie. Dobra, mam.
Masz? Dobra.
Idziemy.
Dobra, jestem Legolas.
Ej, tam są ludzie!
O kurwa!
Gaś to światło!
O, rzeczywiście! Furman!
Chowaj się!
Skitu przypał za tysiąc.
Ty!
Bagiety!
Hogaty jest po drugiej stronie. Dobra.
<laughs> Ci uciekli w ogóle gdzieś indziej, okej.
Ty, jadą Hogaty do ciebie. Nie chcę nic mówić. Ty, dwa samochody.
Muszę zabić zombie.
Idą Hogaty, jadą w ciebie.
Nie?
Tak, no i są coraz bliżej.
Nie, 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 czekaj, cofają.
Wow.
Bagiety.
Ej, połóż się, połóż się, Z, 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 Z.
Jadą bagiety!
I czekamy.
Ja leżę.
Okej, wyjeżdżają.
Jadą.
Ale kurde, obrobili to miasto.
Bagiety! Coś wali! Ej, wybuchło auto!
No. I gościu jest w tym, w poście.
Za wami jadą, jak coś.
Zajebiemy go? Znaczy...
Ej.
Chodźcie.
Ale...
Ej, widzę, gonią go!
To...
Jest cały biały, gonią go zombie.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Chodźcie, wykorzystajmy to i zabijmy go.
Dobra, spoko.
Bagiety!
Halo, policja, proszę się nie ruszać, bo będę musiał strzelać. Proszę się nie ruszać. Halo, dzień dobry.
Dostał.
Mów na alcie, mów na alcie. Bożena! Bożena, nie uciekaj! Ucieczka na nic ci się nie przyda.
Boryna! Boryna, gdzie uciekasz?
No ej, on ucieka! Wywalił się.
Umarł.
Ej, zombie, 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 zombie. Ładnie.
Ja zabijam ze swojej strony zombiaków.
Furman!
Wow!
Furman, ile masz? Ej, wykrwawiam się. Krwawiam.
Uciekaj, Hogaty przejmie ich na siebie.
Dressing weź.
A ty weź dressing.
No wiecie, ile ja tu zombie ich zabiłem?
No, mam bo...
Chodźcie w moją stronę.
Kurde.
Bo ja tu zabijam zombie wszystkie, guys!
Może ktoś się sfokusować na sobie?
Ja sfokusowałem, leć. Ale nie tak blisko!
2 HP?
Dobra, ja ma T.
Ty! Miałem 0 HP i uleczyłem się na 15.
Ja ma te.
Miałem 0 HP i nie mam wcale.
<laughs>
<laughs>
Aha, Furman nie żyje. Okej.
No.
Szybko, chodź do mnie.
Dobra, czyli Bożena umarła, niestety.
<laughs>
Jesteś daleko, Furman, czy daleko?
Ile ich jest? 3? Czekaj.
Czekaj. Musisz odczekać 300, aby otrzymać kit ponownie. Co za shit. Jestem daleko.
Dobrze.
Czekaj.
A, czekaj, zobaczę sobie.
Jeszcze jeden ząbek idzie.
Zrobię self-righteous suicide.
Ja go wezmę.
Ja się pojawiłem tam na początku, wiesz.
Dobra, zniszczyłem go, Lesia. Czekaj, rzucę ci, chodź.
Ciekawe, czy w ogóle...
Dressing ci rzucę.
Masz jeszcze jeden dressing?
Kolejny.
O, a dobra, bo robię sałatkę.
Po prostu. Stary, <laughs> jestem najlepszym medykiem tutaj.
Dressing.
Bez kitu. Mi tylko bandaże zwykłe zostają, ale no...
Mam dressing.
Ja sobie skorzystam. Uważaj, zombiak idzie za tobą!
Uuu!
Uciekaj!
Farmer! Zombie farmer! Co się dzieje?
Nie, to jest ten, Boże, ten co, ale...
Super.
Uważaj, kolejny!
Uuu! Jeju. Ale one tak jakby do pewnego momentu...
Ej, te łuki są dobre.
Ty. Sok poleciał z niego. Fajnie, że mają te zombie loot.
Z gumijaru.
Kiedyś nie miały, nie?
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Dobrze, ale suchy lód czy <laughs> jaki? <laughs> To był suchy lód.
Ten! Chodziło o lud, o ludzi. Dużo ludzi.
I czemu te zombie do nas biegną?
Aha!
I one dalej u mnie mają czerwone oczy.
No bo to była noc.
Ej, piesek biegnie!
Jak tu przeżyć dłużej niż 5 minut? O, ej, pieski są złe! Hogaty, umrzesz.
Zabiłem już pieska. Ej, Hadesy mnie atakują.
Aha, dobra, jestem. No Hadesy!
Ej, mam 20%.
Ej, ale hejcisz Hadesa, czy co, że tak mówisz?
Dobra, uciekaj, uciekaj. Nie, znowu się wykrwawiam!
Weź dres.
Nie. No.
No, ja mam 2% życia.
A ja się właśnie wykrwawiam. 18.
Nie biegnij w moją stronę!
No i jeszcze bandaża użył szmaciarz, wiesz, że się wykrwawiam.
Ostatni! No ja mam 2% życia, stary!
No, przecież mogłeś...
Ja też! Umieram.
Nie, nie umierasz, nie ściemniaj. Wiem, że umierasz.
Umierałem.
<laughs> No, dobra, rozwalę się obok ciebie, gdzie...
<laughs> Szukaj tu, może coś jest.
O, no super.
<laughs> Rozwalę się obok ciebie.
Aha, ja jestem gdzieś w dupie bardzo. I ile można razy suicide? 2?
2 albo 3.
Suicide!
Ale mnie przyniosło w ten sam miejsce, gdzie byłem ostatnio, także...
Dobra.
Który z was miał amunicję?
O, Hogaty, jestem bardzo blisko.
Kobrę podniosłem!
Dobra. Teleportowano do ostatniej pozycji.
Wiesz, że Furman miał bandaż, mogłeś podnieść po prostu bandaż, który tu leżał.
Serio? Miałeś Furman bandaż?
Typie.
Jak padłem, pewno ta.
Ej, dziwne, że się pojawiasz tylko z bandażem. Nic więcej.
To fajnie, masz bandaż przynajmniej, ziomek. Już nie masz. Ja właśnie zużywam.
Czytam czat i nie wiem, co się dzieje.
Sarid Russia, co?
I tam coś tam, Kingdom, coś tam, nie wiem.
Kindom, halo.
Kang Rong Hom!
No trochę, wiesz, zacząłbyś czytać jednak poprawnie, <laughs> ja nie wiem, co ty robisz.
Trochę Anglando, halo.
W tej szkole to ty chyba uczyłeś się amerykańskiego angielskiego, bez kitu.
Takiego slangowego.
No dokładnie.
Dokładnie, tylko taki się uczyłeś angielski.
Taki kurwa nygers jebany. A nie...
Dokładnie, z ciebie taki zawsze jest.
No jasne.
Blowtorch? Co to jest? Ale tak pytam serio.
No, to jest... Ej, czemu wyrzuciłeś Shadow Stalkera?
Resist style.
No ja nie rozumiem.
Rakieta. To nazywaj rzeczy po imieniu.
No.
Rakieta.
Blowtorch to jest pochodnia, której używa Blowek.
<laughs> Wow!
Oh. A nie, ej, Hogaty, widzisz iskry?
Get wrecked, to jest naprawianie samochodów, da, nie?
Nie widzisz iskier? Takie niebieskie iskry z
Nie widzę iskry.
Ej, Flothar, you get wrecked normalnie.
tego lecą.
Juge.
Juge. Hitler.
Jude.
Ej, chodźcie zobaczymy, czy w ogóle coś zostawiły tam te typy. Jak takie sępy. Generator mamy. Super.
Generator.
O!
Czy coś jeszcze jest?
Dobra, guys.
Furman, jesteś daleko?
Są przy lotnisku, ale...
A, Furman w ogóle inną rozgrywkę prowadzi chyba.
<laughs> Chyba tak. Fuck, nie można stąd wyjechać?
Fuck the system, fuck, fuck the system, fuck the system.
Ty! Ło!
Jezus! Flothar zaczął szczekać.
Kurwa mać! Zombie! Ej, się wystraszyłem tego.
A ja nie ogarniam, jak ten magazynek sobie zrobić, bez kitu.
Biegną zombie. Piesek biegnie! Paruj! Hogaty, bo pomóż mi z psem.
Ale dostał przez szyję. O kurde, ale to było niefajne.
Aleluja mu zasadziłem na ryj.
No, taki luj przez szyję.
Ej, Flothar, wiesz jak obracasz bronię w CS-ie?
Jak?
F, klawiszem F.
Jak wsiadaj.
Ale przecież ja o tym mówiłem, że obróciłem latarkę tak jak w CS-ie F.
Jak obracaj. No właśnie. Ej, tu Colt leży. Tu...
Aha, myślałem, że nie wiedziałeś jak.
Dobra, nie podnosisz, śmieciu.
A co, googlowałeś to czy co?
Nie, z przypadkiem odkryłem, ziomek.
Ale co, grasz teraz w CS-a?
Nic nie podnosisz, typie w ogóle.
No jasne.
O, tu jest tasak, nóż. Chodź, Hogaty, sprawdzimy, czy coś tutaj jest.
No to chodź, sprawdzaj, stary, ja tu zabijam zombich.
No, zombie. A jak się...
I niochet.
A dobra.
Zombiaczków.
Chciałem coś... Ej, ciekawe, czy palnikiem mogę zabić zombiaka.
No na pewno.
Możesz, ale to jest trochę czasochłonne.
Wow!
Palnikiem możesz zabić ludzi w Battlefieldzie, więc...
Ile coli, batonów,
Haha.
Uuu.
chipsy.
Raj dla ciebie.
Flothar ukradł sklep. Znaczy napadł.
Patelnia!
Będziesz mógł smażyć hot dogi.
Ej, ja tego nie rozumiem, że zawsze w tych grach survivalowych, nie?
Mm.
One się tam dzieją, nie wiem ile lat po tej apokalipsie całej zombie.
Mm.
I jest tak, że po pierwsze planeta, znaczy ludność na pewno była większa niż jest pokazany tych zombiaków, bo zombiaków jest zawsze parę.
No.
A po drugie, zombie, a po
No, po
<laughs> O, po
drugie
drugie.
drugie.
<laughs> No, po drugie.
zawsze w sklepach jest, zostaje parę puszek jedzenia.
Bierze jedzenie.
Jedzenia, no.
No bo przecież tak zawsze jest, a ty nie wiesz o tym?
Tylko parę, no. To ty kurde nigdy...
Ja bym, jakbym opróżniał sklep, to bym opróżnił go w 100%.
Ty nie żyłeś w trakcie apokalipsy?
Wszyściutko bym, półki nawet wyniósł, żeby nie wiem, co z nich zrobić.
Jaka... No, nawet nie będę mówił, że cebula, bo to jest za mało powiedziane.
Ale no serio, ale no i nie rozumiem właśnie logiki tych gier, że o zawsze dobra, idę do sklepu, o zawsze są dwa batony akurat.
Wszystko chciało opróżniać.
Co z tego, że jest 10 lat po terminie ważności tych batonów i się na pewno zatrujesz nimi, ale spoko, batoniki są, o bardzo pyszne.
Ale może na przykład była przed chwilą i jeszcze mam świeży dostaw.
Może ktoś zrobił przed chwilą tego batona?
No to ile będzie trwało to przed chwilą?
No chwilę. I
Ja tego nie rozumiem.
No.
jeszcze przed.
Jasne, ja się czepiam, bo to są tylko gry, nie? To jest podstawowy argument.
A myślałem, że filmy. Czemu tu klej leży?
A, bo Furman go wąchał.
Ale nie, tutaj!
Ej, chcecie usłyszeć żarcik?
Halo, tutaj!
Klej with Furman. <laughs>
Tu masz binokularsy, ziomek. Grabie masz. Ej, tu masz strój strażaka. Bierz.
O, to dla Furmana, OSP.
O, czekaj, jadę właśnie OSP-kiem.
<laughs> Serio? Jedziesz?
No.
Flashlight.
Dobra, niech będzie. No nie, psie, psy.
O kurde, nie wiem gdzie jechać, dobra, jadę.
Hogaty pies idzie do ciebie.
O, helikopter w ogniu, dobra.
Uuu, skąd ty masz broń?
Kieszeni wyjął.
<laughs> Z broniowni.
Nie, no serio, skąd ty miałeś broń? Rojo, nie, chodzimy, że Rojo, rozumiecie? Ale nie.
Rozbrojony.
Ale nie, serio, ty miałeś tam w tym OSP Lądek była broń?
Nie?
Londyn! Tak.
No to skąd ty masz broń? Ty palnikiem je.
Kątowni.
No, ja pytam serio.
Dokładnie.
O, ile jedzie! Włącz syreny.
Nie wiem jak.
Ej, skąd ty wziąłeś ten pojazd?
No.
Znalazłem.
<laughs> Wysiadł.
<laughs> Dziedziczy. Dobra, takie rzeczy.
O, dobrze, też ma broń.
Rick, kurde.
Piesek biegnie.
Ej, no a czemu ja nie mam broni?
Bo jesteś rudy. Naprawdę rudy.
Szalony rudy.
Szkoda, że nie mogę was zabić. Zabiłbym was.
Ej, Creeper.
Clipper.
Creeper. Klaczer.
Idę na gas station. Gas station.
Gas station.
Gas station.
Latarkę ktoś ma?
Ma ktoś strzały?
Tam leżały, Furman.
Ej, waha się skończyła.
Leżały.
Mam łuk.
Chcesz strzały? Ja ci wyrzucę tutaj
Tak.
Chcę strzały, bo tam leżały.
takie
Rozumiecie?
Je.
Rymowanka.
<laughs> Jebnij się w czajnik.
Nie.
Wyrzucam ci.
<laughs> Jebnij się w czajnik.
Men.
Dobra.
Jak te amunicje się robiło w tej grze?
Ja w ogóle to wydaje dźwięk jak ta. Amunicję? Musisz mieć ten. Mam nadzieję, że pomogłem.
Dobra, tam zamknij się już.
Musisz mieć ten.
Mam nadzieję, że... <laughs>
Myślę, że ktoś się ciebie pytał o zdanie.
No przepraszam.
Szalony flotar.
Dobra, mam amunicję.
Koncentrat jakiś wziąłem, podniosłem. Co to jest?
Pomidorowy?
No
Jak
Ej, Hellmann's.
właśnie nie wiem.
pomidorowy, to ja bym chciał.
Ej, Hogaty, weź jedną strzałę, bo...
Ej! Butelkowany kokos. Jest w ogóle coś takiego w prawdziwości? Butelkowany
No
No tak.
kokos?
nie ma?
No nie masz? Ej, macie jakieś...
A mleczko kokosowe?
Aha.
Ej, mam ten.
Oliwka kokosowa.
Oliwka.
Ej, ten jest butterfly knife.
<laughs>
Ej, ale zgadnijcie jaki pattern.
Jaki?
Żaden. <laughs>
O, lepszy żaden niż żaden.
Ej, tutaj kobra leży rozwalona normalnie.
Lepszy żaden niż
Ej, ej, patrzcie, tutaj
Inny.
ten, co ma Hogaty.
rozwalona kobra leży.
Yeah.
Widzieliście? Rozwaloną kobrę naga.
O, Nagasuka, taki.
Ale kobra, że kobra od Tigera? O Jezu, przypomniało mi się to zdjęcie.
O.
Tutaj kobra leży, chodźcie, weźcie sobie.
O.
Potra, chodzisz sama, potem płaczesz.
No psy!
Chyba grać w to nie umiesz.
Ej, kości se połamałem.
Nie, nie nagrywaj w ogóle flotar, jak nie umiesz to grać.
No dobra, bo jeżeli nie wiesz, że
Dokładnie.
Śmieciu.
dressing to jest bandaż taki jakby.
A nie do sałatek.
To pewno też nie wiesz, że bandaż to jest dressing.
A serio, co oznacza dressing w tym znaczeniu?
No do sałatek, no nie wiem ile razy mamy ci powtarzać, flotar.
Ej! Się zestraszyłem.
Zestraszyłem. Ej, nie, no te goście.
Ej, weźcie ten, napełnijcie zbiornik, nie? Z paliwkiem, guys.
A ktoś ma bak?
No a ty nie masz?
A mamy zbiornik z paliwkiem?
Nie mam.
Ale weź do buzi trochę paliwa i łaź tam, nie?
Ja mam tą.
Rureczką czy coś.
Do buzi to ja mogę wziąć co innego.
<laughs> No to chodź, jesteśmy tu sami.
Aaaa!
Ja mam spawarę, idę naprawić samochód.
Dareczek. <laughs> Super.
Znaczy OSP. Może nie wybuchnie. Wow, ktoś strzela!
Hogaty.
O ty ciulu. O fuck. O fucking. Dobra.
Aha, ja nie byłem w tym. Co to jest za miejsce? Police. Police, tam będzie broń! Biorę broń, przechwytuję.
Tam jest kobra.
Zaklepuję. A gdzie był ten tiger? Kobra, znaczy się.
No, kobra jest na policji właśnie. No, chyba mi się ammo skończyło.
O fuck.
Nie wiem, jak to skomentować. Jest! Kobra! I rzeczywiście kobra jest.
No.
Wow!
Mówić do niego, że kobra leży, a ten nie wierzy.
A serio to o tym mówiliście?
No.
Ej, Flothar, chodź, napij się kleju ze mną.
<laughs> Czekaj.
Bez kitu, mam dwie.
To brzmi zachęcająco, napij się ze mną kleju.
Ej, chodź, Flothar, bez kitu, łykniemy sobie kleju.
Dobra, ja idę sobie w żyłę dać ziomki. Chodź.
Potem będą ślizgony, znaczy klejuchy.
Flothar, widzisz? Patrz, patrz, patrz.
No, widzę. O! Hogaty zombie z tyłu.
Ej, ale to mi dodało dużo.
Ja zabijam tym palnikiem tego zombiaka.
A, w żyłę dodaje życie.
W żyłę, teraz będę szybszy. Ej, chodźcie, skończymy na tej wyspie.
Dodało mi życie.
Poczekaj, skończymy na wyspie.
Skończymy?
Skończę na tobie, Flothar, co? Ej, Flothar, chodź, czekaj. Popłyniemy tam na kleju, chodź.
<laughs> Na kleju, dobra. Masz klej? Bo ja nie mam.
Poczekaj, mam klej.
Chcecie się spizgać klejem?
Chodź, chodź tu, chodź tu, Flothar, chodź tu do mnie.
Serio?
Mi się kojarzy, taki był reportaż na tym. No, czemu ty mnie bijesz?
No, chodź, ej, tu jest.
A nie, to Hogaty. <laughs> Mi się kojarzy taki reportaż jak takie dzieci z Rosji.
Dobra. No.
No, bez kitu.
I on tam było, to wszystko może się skończyć
Wąchają klej.
To co, pijemy?
śmiercią. No pijemy na 3.
Dawaj, 3, no, 3,
3.
2, 1, lufa.
4.
Dobra. Co się teraz stanie?
O Jezu, i to było słychać jak...
Wow.
I co? Nic się nie stało?
Nic?
No, wszystko jest okej.
Skleił ci mordę.
To ja ci zrobię screena.
Tak trochę.
A co, masz jakąś fazę?
No. I idę odwrotnie.
To było od tego, jak cię
Ale go cicho.
Jak idziesz od...
walnąłem siekierką.
Cii. Ale głosy.
Co to za... Jakie głosy masz?
Takie O, dobra. Ale... A nie, jest okej.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Ej, zaraz wam screena podeślę, to zobaczycie, kurde.
To może weź mi go podeślij, to ja może wkleję. Jeżeli będzie mi się chciało, ludzie, to właśnie wkleję tego screena.
Dobrze. Dobrze!
Właśnie teraz leci.
Dobrze!
A Hogaty daje jakieś dziwne dźwięki ze swojego...
Bo wkłada sobie nowy mikrofon.
<laughs> A kiedyś próbowałem, przyznam.
Albo z drugiej strony układu pokarmowego. Ha!
Czyli w dupę, jeżeli ktoś nie wie.
W odbyt.
<laughs> Jeżeli ktoś nie zrozumiał żartu i tego, że płyniemy do czyjejś bazy.
Dokładnie.
To nie jest czyjaś baza, bo zobacz, jest oznaczone na mapie.
Robimy szturm.
Czyjaś czyjś to jest.
Szturm! Szturm! Szturm!
Szturm!
Młyn,
Szturm!
Szturm!
młyn.
Szturm!
No.
Jaki młyn.
<laughs>
Przepraszam. Ty...
Mój wujo!
Dobra, mam amunicję.
Ej, to wygląda jak taki domek na drzewie, tylko że nie jest na drzewie w sumie.
Tylko że klan.
I jest większy. To wygląda jak domek z piasku.
Ej, tu jest jakaś...
Zamek z piasku, guys.
Budujemy swój dom na piasku!
O właśnie, czyli my w sumie wybudowaliśmy ten zamek, wiecie?
Dokładnie, to jest nasz zamek.
Dokładnie.
Nie chcieliśmy mówić na początku, ale straciliśmy na niego naprawdę sporo
Uwaga!
Ej, uwaga!
czasu.
Kurwa!
Debile.
Krwawie, ma ktoś bandaż?
Za moment piszę, mam, ale ja też
Debile.
No!
prawie.
No Furman, daj ten bandaż!
Debile.
Ej, daj...
Poczekaj, już ci coś robię.
Dobra, mam, dziękuję.
Proszę.
Panie, słyszę?
Dzięki. Dałeś mi?
Nie.
Jeszcze nie.
Jaki śmiech.
A mam ci dać? No.
A co stawiasz?
To jest woda. No powiedzieć, że nie chcesz.
No bo nie chcę już nie chcę. Chcę tylko zobaczyć, co jest... Hogaty, chodź tutaj. A czekaj, da się zniszczyć te zasieki?
Nie. Zniszczcie.
No właśnie.
Na pewno się da.
C, X.
O fuck.
Da się niszczyć. Dobra. Jest, Hogaty, chodź teraz. Chodź tu.
Idę, guys.
Ale fajne tego. Fajna sprawa. Tyle w temacie.
Okej, jestem.
Z tymi zasiekami.
Fajna baza, nie nasza? Robiliśmy ją dosyć długo.
No. Wybudowaliśmy ją. No, to miała być niespodzianka na początku odcinka, ale się zrespiliśmy.
Dokładnie.
Nie w tym momencie, w którym chcieliśmy.
Dokładnie.
Dokładnie, no. I to jest nasza baza.
Ej, ty, ale ktoś dał te
Jak ty tam wlazłeś?
no, drabiną. Tu jest wejście przecież.
No hello, drabiną wszedł, no.
Aha, bez kitu. A nie mogę skakać, bo się połamałem.
No, to jest...
Bez kitu, a bez kleju? <laughs>
Uuu.
Bez kleju nie ma zabawy.
<laughs> Uuu, słabe.
No, nie wiem. Dobra, chodźcie się tutaj pożegnamy tak fajnie.
Klej wary. <laughs>
<laughs>
What?
O, nic.
Czekajcie, no nie wiem.
Jestem łucznik.
Dobra, także w tym... O kurwa, co ja zrobiłem?
Zdżemowałeś się?
Nie, dobra, jest wszystko okej. Także w tym odcinku to było na tyle. Dzisiaj grał ze mną Dariuszek oraz Świntuszek.
Uuu!
Hej?
To ten czarny.
To ten czarny <laughs> z wyrol. Dobra, także kolejny odcinek już za tydzień.
Klepanko!
Na razie i robimy dżemową imprezę tutaj właśnie.
Dokładnie, aż spadłem.
Furman sparł się zjebał na sam koniec.
Furmian umarł.
Dobra, także na razie ludzie.
Elki.